Od kilku dni czujemy nastrój przedświątecznego oczekiwania. Szkoła w Moskurni od 2006 roku w tym okresie mocno przywiązuje uwagę do tradycji organizacji spotkań świątecznych. Lokalna społeczność każdego roku miała okazję spotkać się tutaj w naszej szkole. W tym roku jest to niemożliwe. Jednak stało się możliwe dotrzeć do wszystkich przez internet. Otóż nasi kochani przedszkolacy razem z panią Anią, z panią Kasią, z panią Olą przygotowali jasełka, które zawsze były jednym z bardzo radosnych elementów tego spotkania. Zapraszam wszystkich na te jasełka. Drodzy rodzice, nauczyciele, pracownicy, uczniowie, absolwenci, przyjaciele i znajomi naszej szkoły, mieszkańcy pobliskich miejscowości. Wszystkim pragnę złożyć serdeczne życzenia z okazji zbliżających się świąt. Spokojnych, zdrowych i prawdziwie rodzinnych świąt Bożego Narodzenia oraz dobrego nowego roku 2021. Dziękuję.
Jakim atramentem?
Ołówkiem, atramentem, tylko złotym diamentem. Nie ołówkiem, atramentem, tylko złotym diamentem. Nie ołówkiem, atramentem.
Przybyłych gości serdecznie witamy i na jasełka wszystkich zapraszamy. Wśród ciemnej nocy gwiazdka jaśnieje, drogę wskazuje nam do Betlejem. A na tej drodze mocno strudzeni Józef z Maryją idą zasmuceni. Maryja z Józefem do domu pukali
I ciepłej
izdebki dzieciątko szukali. Lecz ich nie przyjął,
Lecz nikt nie przyjął, ludzie drzwi zamknęli.
zamknęli, więc szopkę znaleźli i tam odpoczęli.
Popatrzcie, w nędznej szopie dzieciąteczko w chwili. Pośpieszmy więc tam wszyscy, nie traćmy ani chwili. W żłobeczku leży sobie Jezusek malutki, co przyszedł na świat pozgrania wszystkie smutki.
Żeby się wszyscy równie dary szanowali, każdy dzień z radością w sercu wciąż witali.
Przysyłania, to jest kosmitka. Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty obok pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Cuda, cuda ogłaszają.
Hej, chłopaki, nieboraki! Czy wydarzył się cud jaki? Co tam oddali tak mocno świeci? Może ognisko rozpaliły dzieci, ale zaraz przecież pali się na górze. To niemożliwe. Pożar jest na chmurze.
Nie bójcie
Się
światło.
Betlejem świeci i gotowy zaprasza dorosłych oraz dzieci. Tam robię na sianie, tam że mały urodził się, by miłość rozlewać na świat cały. Ale jakże pójdziemy do Dzieciątka Boże? Przecież biedni jesteśmy, nie mamy nic cennego. Ciepłą wełnę, ser, mleko możemy ofiarować, tylko to Jezusowi możemy podarować. Chodźmy więc wszyscy razem śmiało, niech Jezus już nie czeka. Betlejemska gwiazda młoda do nas z daleka. Witaj Jezu, kochany, od Boga nam dany. Nisko głowy przechylimy, skromne dary przynosimy. Ale toż tu jest sezonza i On chodu tu podąża, oto idą trzej królowie, więc siada mu orchowie, po głodzie teczku złożą i cedary mu położą. Kładamy Ci, Jezu, serca swego, danie przyniesione z kraju dalekiego. Oto korona ze złota cała, by Boża dziecina w jedyniu zaznała. A oto kadzidło wonne i dymiące, kojący zapach wokół noszący. A oto mirra, żywica drzew wlana, niech chroni i leczy niebiańskiego Pana.